Dla mnie przede wszystkim najważniejsze jest to, że potrafimy jako Saint-Gobain działać bardzo konsekwentnie i zgodnie z naszym celem nadrzędnym Making the World a Better Home. I te najważniejsze trzy sukcesy, myślę, że one są w trzech obszarach naszej działalności. Przede wszystkim w całej branży naszej przemysłowej, czyli nowe technologie, które ograniczają emisję dwutlenku węgla, jak chociażby hybrydyzacja pieca do produkcji wełny, czy chociażby podpisanie umów na wirtualną energię zieloną, czy działania na rzecz ograniczania konsumpcji gazu poprzez przechodzenie na niższe temperatury w naszej technologii wytapiania. Kolejny obszar to wszystkie nasze działania związane oczywiście z produktem i z rozwiązaniami. Wszędzie tam, gdzie możemy ten ślad węglowy ograniczać, to się dzieje. W zeszłym roku udało nam się zaproponować dla naszych klientów nowe szkło o wiele niższej emisyjności dwutlenku węgla, szkło Orai. Mamy dużo takich rozwiązań, które praktycznie cały czas wdrażamy na rynek. I trzeci obszar, z którego myślę, że jestem też bardzo dumna z całego naszego zespołu, to z naszej działalności edukacyjnej, która opiera się na tym naszym głównym założeniu, że jako firma odpowiedzialna, firma, która musi dążyć do tego, żeby ta transformacja rynku budowlanego następowała. W ten sposób działamy. W naszej przestrzeni, którą mamy w Centrum Nauki Kopernik, odbyliśmy wiele warsztatów, wiele debat, wiele spotkań z osobami z całej branży budowlanej, ale również z uczelniami, również ze studentami, również z architektami, po to, żebyśmy szerzyli tą potrzebę transformacji rynku budowlanego. Także myślę, że w każdym obszarze działalności ta konsekwencja dążenia do tego, żeby nasz świat stawał się lepszy, była widoczna.
A dlaczego budownictwo i praca w tej branży są ekscytujące, pani zdaniem?
Dla mnie osobiście są dwa obszary, które przyciągają mnie do tej branży budowlanej. Myślę przede wszystkim tworzymy domy, tworzymy miejsca, w których ludzie przebywają. Staramy się, żeby te miejsca były jak najlepsze, jak najbardziej komfortowe. I to tworzenie tych miejsc, które są bliskie sercu każdego z nas, jest dla mnie szalenie ważne. I to, że jako Saint-Gobain możemy dostarczać różnego rodzaju komforty i polepszać nasze życie w tych miejscach, jak chociażby komfort akustyczny, komfort termiczny, komfort związany z jakością powietrza, ale też światła, który wchodzi do naszych budynków. Także jest to bardzo bliskie mojemu sercu. A druga rzecz to wyzwania, które stoją przed tym rynkiem. Ten rynek jest bardzo konserwatywny, rynek budowlany i dopiero zaczynamy mówić o różnych nowych technologiach, więc wyzwań jest całe mnóstwo. Pamiętajmy, że rynek budowlany czy nasze budynki odpowiadają za prawie 40% Emisji CO2 i również 40% odpadów stałych. Także wyzwań jest bardzo dużo i myślę, że tutaj to jest też dla mnie bardzo ważne, że tyle możemy zdziałać dobrego.